Polska Karczma. Jako prezydent Polski chcę otworzyć w naszym kraju polskie karczmy. Sieć restauracji, która będzie serwować polskie, tradycyjne, naturalne jedzenie. Kotlety schabowe z ziemniakami i surówką, rosół pomidorową, ogórkową, naleśniki, kiełbasy z keczupem i z bułką. Jak byłem dzieckiem, Polacy w Polsce byli biznesmenami. Każdy prowadził swoją własną restaurację, swój własny sklep, warsztat samochodowy, farmę. Potem Polska weszła do Unii Europejskiej i stała się niemiecką kolonią, a Polacy stali się niewolnikami. Wszystkie polskie restauracje, sklepy, warsztaty, farmy zostały albo zamknięte, albo przejęte przez Niemcy i inne obce państwa. A Polacy zamiast być właścicielami stali się pracującymi za kilka dolarów za godzinę niewolnikami. Pamiętam, jak zawsze z ojcem podróżowaliśmy przez Polskę, jak jechaliśmy z jednego końca kraju na drugi, drogami ekspresowymi, to zawsze zatrzymywaliśmy się w restauracji przy drodze, gdzie jedliśmy kiełbasę z bułką i keczupem albo kotlet schabowy z surówkami i ziemniakami. Były to piękne czasy. Nie dość, że jedzenie, które jedliśmy, było polskie, naturalne i dobre dla zdrowia, to jeszcze człowiek, który serwował to jedzenie, był właścicielem takiej restauracji i był Polakiem, obywatelem państwa polskiego. Więc pieniądze, które tam zostawialiśmy, zostawialiśmy obywatelowi państwa polskiemu i państwu polskiemu, przez co bogacił się nasz kraj i nasze społeczeństwo. Dzisiaj zamiast dróg ekspresowych w Polsce są autostrady, a zamiast polskich restauracji amerykańskie McDonaldy i inne restauracje należące do obcych państw. Nie dość, że jedzenie tam serwowane jest niedobre dla zdrowia, genetycznie modyfikowane i chemicznie, przez co ludzie w Polsce chorują, to jeszcze pieniądze, które tam zostawiamy, są wysyłane do obcych państw, przez co bogacą się obce państwa i obce narody, a Polska i polski naród staje się coraz biedniejszy. Obecnie nie ma w Polsce ani jednej restauracji, gdzie można zjeść polskie, naturalne, dobre dla zdrowia jedzenie w niedzielę, w święta lub w środku nocy. Nie ma ani jednej restauracji, gdzie można ogrzać się zimą, schłodzić się latem, czy poczekać na pociąg lub autobus. Nie ma ani jednego miejsca, gdzie można coś zjeść o drugiej czy trzeciej w nocy. Dlatego chcę otworzyć polskie karczmy. Jeśli otworzymy polskie karczmy, to po pierwsze wzbogaci się państwo polskie, bo pieniądze zarobione w tych restauracjach nie będą wysyłane do obcych państw, tylko będzie je otrzymywać polski rząd.
Po drugie, wzbogaci się polskie społeczeństwo. Nie będzie tak, jak jest to obecnie, że większość restauracji należy do obcych państw. Obce państwa chcą wykorzystać Polaków i płacą im tak mało, jak to tylko możliwe. Te restauracje będą należeć do rządu polskiego, więc pieniądze zarobione w nich będą pozostawać w Polsce i będzie można ludziom pracujących w tych restauracjach zapłacić trzy razy więcej pieniędzy. Po trzecie, będziemy mieć naturalne jedzenie. Ludzie zamiast kupować cheeseburgery i kole, będą jeść polskie naturalne jedzenie, więc będzie mniej chorych ludzi w Polsce. Po czwarte, będziemy propagować polską kulturę. Nie tylko serwując polskie tradycjonalne dania, ale również poprzez wygląd tych re- restauracji. Chcę, żeby te karczmy wyglądały tak, jak wyglądały karczmy w średniowiecznej Polsce. Restauracje będą zbudowane z desek, na ścianach będą wisieć średniowieczne polskie miecze, w środku będą stać zbroje i jeden z pracowników może nawet nosić taką zbroję na sobie. Tak jak w McDonaldzie są zjeżdżalnie i chodzi klaun, żeby przyciągnąć klientów, tak u nas będą miecze i zbroje i jeden z pracowników będzie nosić taką zbroję na sobie, żeby też przyciągnąć klientów. Do tego potrzebne jest dobre logo. McDonald's ma żółtą literę M. Jest to świetne logo, bo żółty to pozytywny kolor, który poprawia humor. Jak ktoś jedzie samochodem po ciemku albo pada deszcz i widzi to żółte świecące się logo i jasny, pełen świateł budynek, to od razu się zatrzymuje i tam zajeżdża. Tak jak zjeżdżalnie i chodzący klaun, tak żółte świecące logo oddziaływuje na psychikę ludzi. My musimy zrobić coś podobnego. Mogłyby to być żółte litery P K na jasno-brązowym tle. Po piąte, te restauracje będą pomagać biednym ludziom. Chcę, żeby Polska była krajem, w którym nie ma ani jednej głodnej czy bezdomnej osoby. Dlatego każda osoba, która przyjdzie do tej restauracji i powie, że jest głodna i że nie ma pieniędzy, dostanie jedzenie za darmo. Menadżer restauracji będzie spisywać dane tej osoby i taka osoba będzie mogła dwa razy dostać jedzenie za darmo. A jak przyjdzie do tej restauracji po raz kolejny, to też będzie mogła dostać jedzenie, ale będzie musiała coś dla tej restauracji zrobić. Na przykład pozmywać naczynia albo posprzątać. Głód, bieda, bezdomność, choroby. Wszystkie te rzeczy możemy wyeliminować w naszym kraju w ciągu jednego dnia. A to, że w Polsce są głodni, biedni i chorzy ludzie, to są działania The World's Mafia. Światowa mafia specjalnie doprowadza do tego, że ludzie są głodni, biedni i chorzy, bo kiedy ludzie znajdują się w tym stanie, łatwo można ich kontrolować. Łatwo można przejąć nad nimi kontrolę.
Dlatego właśnie kandyduję na prezydenta Polski, żeby zniszczyć tą mafię i żeby w Polsce nie było głodnych, bezdomnych i chorych ludzi. Jako prezydent Polski otworzę polskie karczmy, które są genialnym rozwiązaniem rozwiązującym wszystkie te problemy. Kandydat na prezydenta Polski Peter Hossa.